Kolejni artyści wycofują swoje prace z otwartej tydzień temu wystawy THYMOS – Sztuka gniewu tysiąc dziewięćset dwa tysiące dziesięć w toruńskim C S W. Oburzenie wywołały słowa kuratora Kazimierza Piotrowskiego, który wykorzystał wystawę do zaprezentowania swoich poglądów politycznych dotyczących między innymi przyczyn katastrofy smoleńskiej.
Wychodzi w, w obliczeniach prawdopodobieństwa, że była tam jakaś forma terroryzmu państwowego.
Reakcja artystów była natychmiastowa. Na stronie toruńskiego C S W zamieścili list otwarty, w którym odcinają się od poglądów Piotrowskiego. Głosów oburzenia przybywa. Podpisuje się pod nimi również dyrektor toruńskiej instytucji.
Martwiła mnie ta sprawa bardzo i no, szczerze mówiąc podzielam zdanie artystów z tego względu, że no, zostaliśmy wszyscy zmanipulowani trochę przez kuratora. Wystawa, którą zrobił, jest bardzo agresywna i taka, która może wzbudzać różne emocje. No, chciał jeszcze podwyższyć te emocje troszeczkę więcej, no ale trochę przesadził chyba.
W obronie Piotrowskiego stanęli anonimowi twórcy z grupy The Krasnals, którzy identyfikują się z poglądami kuratora. Dla innych jest to pretekst, by zastanowić się nad związkiem sztuki, etyki czy polityki.
Problem pojawia się dopiero wtedy, gdy kurator sam nadaje znaczenia tym pracom, nie przejmując się zupełnie tym, e, czym one są, co, jakie poglądy mieli artyści, co, e, co sądzą o tym i tak dalej. E, Piotrowski w tym momencie właśnie <laughs> wydaje się, że właśnie w ten sposób e, dosyć, e, dosyć swobodnie postąpił i nic dziwnego, że artyści się na niego e, obrazili.
Kazimierz Piotrowski już raz naraził się na gniew publiczności. W dwa tysiące drugim roku był kuratorem wystawy Irreligia, która w odważny sposób pokazywała wykorzystanie symboli religijnych do nacjonalistycznych celów. Ekspozycję uznano za bluźnierczą, a Piotrowski stracił stanowisko kuratora Muzeum Rzeźby imienia Ksawerego Dunikowskiego w warszawskiej Królikarni.